Atrakcje jak zawsze moc, dzisiaj z, ze wsparciem partnerów, dzisiaj jest z nami Nadleśnictwo Chrzanów, jest z nami firma Dancake, więc tych atrakcji mamy więcej jeszcze niż zwykle i tym wędrującym podwórkiem kończymy nasz tour po sołectwach.
Koniec wędrówki po sołectwach, ale to nie znaczy, że koniec wakacyjnych spotkań z Moksirem w plenerze.
O nie, to dopiero początek, tak na dobrą sprawę, ponieważ od lipca już jesteśmy w naszym mieście, w dzielnicach różnych Chrzanowa.
Tutaj w Balinie dzisiaj pogoda dopisała wręcz, powiedziałabym, upalnie, ale to nie zraziło mieszkańców do tego, żeby przyjść i się dobrze bawić. Przypomnijmy, co tutaj do ich dyspozycji.
Dzisiaj do dyspozycji wiele stref, oczywiście strefa etno, strefa twórcza, strefa gier i zabaw, strefa relaksu, strefa bajkowa. Wspomaga nas Akademia Piłkarska dwadzieścia jeden, więc mamy strefę sportową jeszcze oraz niezawodni strażacy z O S P Balin, więc mamy też taką strefę zręcznościową, w której każdy może spróbować swoich sił. Może strażacy później przygarną, jeżeli ktoś będzie się bardzo dobrze spisywał.
Dodatkowo obok wędrującego podwórka atrakcje zorganizowane przez Radę Sołecką.
Tak, przez Radę Sołecką jest jeszcze cała strefa gastronomiczna, jest grill, e, mamy oczywiście dmuchańce dla dzieci, więc dzieje się e, i jedna z e, takich e, fajniejszych atrakcji dla dorosłych tym razem e, to siłowanie się na rękę z mistrzami.
Wymyśliłem sobie, że będziemy się siłować na rękę, także robimy początkowe zawody w siłowaniu na rękę, które będą prawdopodobnie podwaliną stworzeniem jakiegoś klubu w Balinie dla siłaczy. Jest potencjał, naprawdę jestem mile zaskoczony, że przyszło kilka solidnych osób, które naprawdę mają parę w łapie i pokazują siłę baliniaków.
Na początek wakacji coś dla każdego, i dla tych młodszych, i dla tych starszych.
Trzeba coś wybierać innego, nie, nie rozwijać się i, i jakieś wdrażać nowe pomysły. Także pomysł na arm wrestling jak najbardziej trafiony. Będziemy to rozwijać.
Dzieciaki tutaj dzisiaj jak zawsze mogą skorzystać z dmuchańców, ale też są te takie rzeczy, które one lubią najbardziej, choćby brokatowe tatuaże.
No tak, tego nie może nigdy zabraknąć. Dzisiaj brokatowe tatuaże, dzisiaj balonowe zoo, oczywiście gry wielkoformatowe, oczywiście nasze warsztaty twórcze. W tych warsztatach pomaga nam nadleśnictwo. Oni również prowadzą takie warsztaty manualne, także dzieje się.
Wędrujące podwórko, co to dla ciebie oznacza?
Jest to na pewno miła zabawa, po prostu e, fajne zabawy, super jest.
Dobry początek lata?
Bardzo. No i też wakacji. Nareszcie nie ma sprawdzianów, kartkówek, zadań, no po prostu fajnie.
Ale są konkursy i startowałaś podobno.
Tak, i wygrałam.
A jaki konkurs?
E, Był to konkurs rzucania woreczkami do celu.
E, naprawdę, ludzie tutaj byli e, ciężcy do pokonania, ale fajnie było. <laughs>
Przymierzasz się jeszcze do jakiejś rywalizacji?
E, spróbuję.
Co najfajniejszego tutaj dzisiaj?
Oj, dużo fajnych było że, rzeczy, ale chyba najbardziej mi się podobało właśnie przejście przez labirynt.
Z czego się już udało skorzystać? Nie wiem, czy starszym, czy młodszym?
No, dzieciakom z waty cukrowej na pewno. No i jakieś z wszystkiego.
Tego.
No.
No właśnie, jak ci się tu podoba dzisiaj?
Bardzo do, bardzo fajnie jest.
Tak. A co już robiłaś, powiedz?
No, wszystkie zabawy i jadłam też watę cukrową, labirynt przeszłam.
Jest wspaniale.
Dlaczego?
Dlatego, proszę pani, że można nie pijąc alkoholu być pijanym.
Czyli przejść w alkogogla.
Tak jest.
Próbował pan?
Jeszcze nie, ale jestem zapisany.
I, i, a, czyli dopiero się okaże, jakie wrażenie.
Dopiero się okaże, bo ja nigdy w życiu nie piłem alkoholu i zobaczymy.
No rozumiem, to rzeczywiście jest niewątpliwa okazja. Jest też, z tego co wiem, narkogogle.
Narko to się boję, tego się boję, to nie chcę próbować nawet.
To dla dorosłych, a sądzi pan, że dzieciaki się tutaj dzisiaj dobrze bawią?
Myślę, że bardzo dobrze, wystarczy się rozejrzeć. Proszę, piękne tatuaże mają, wyskakane, wyganiane, pięknie.
Rewelacja. Rewelacyjny pomysł, oby, oby więcej takich. Jeszcze wakacje. Usiu.
Czy będziecie państwo właśnie jeszcze się gdzieś pojawiać? Te podwórka wracają do gminy Chrzanów teraz.
Oczywiście, że tak. Jeśli tylko będzie możliwość, jeśli tylko będą imprezy, jak najbardziej.